Witaj. Dzisiaj chciałbym zatrzymać się przy zmianie. Powiedzieć to, co żywe, to, o czym mówi dusza, o czym mówi serce, a i umysł potrafi o tym powiedzieć. Zmiana nastąpi wtedy, kiedy coś się skończy. Często jest tak, że jeszcze się nie skończyło, a zmiana już dobija się do, do istoty, do ciebie, do twojego wnętrza. Czasami jest tak, że nie wiesz, co się dzieje. Czujesz pod skórą zmianę, ale ona jeszcze jest dla umysłu daleko. I to jest pierwszy symptom, że ta zmiana już jest w tobie. Bardzo często jest tak, że zmiana dokonuje się nie tam, gdzie ty chcesz, gdzie wydaje się tobie, że ta zmiana byłaby dla mnie dobra, ale zaczyna zachodzić w tych aspektach, na tych płaszczyznach zupełnie niespodziewanych. Umysł powie, że dzieje się coś wbrew twojej woli. Obserwuj to, co mówi umysł. Tym, co może Wprowadzić niejaki spokój w czasie, kiedy zmiana może burzyć, wzburzać, doprowadzać do wewnętrznego chaosu, do napięć energetycznych, do skoków emocji. Takim czynnikiem, który ułoży, pogłaska energię, emocje, jest zaufanie. Często zdarza się tak, że nasza istota wie lepiej od umysłu, co jest dla nas dobre. Często jest tak, że jeżeli zaufasz temu, co się zadziewa, to nie będzie tak bolało. Podczas kolejnych spływów plazmy, podczas kolejnych energetycznych pocałunków słonecznych spływają informacje, które będą się rozpakowywać, one się osadzają w twojej istocie. Osadzają się w sercu, docierają do komórek, do D N A, docierają do umysłu, do mózgu, do całej istoty, do ziemskiego awatara. Będą się rozpakowywać jeszcze czas jakiś, ale tam dostałaś, dostałeś informację. Stąd może się tak zadziewać, że nagle zechcesz robić, zrobić coś, czego nigdy nie robiłaś, nie robiłeś. Być może te informacje zawołają twoją istotę do zmiany. Jeszcze bardziej, jeszcze głośniej będziesz słyszeć wewnętrzny głos.
Zmiana jest niejako wpisana w nasze ziemskie doświadczenie. Zmiana jest wpisana w doświadczenie tego awatara. Wszystko się zmienia. Spójrz na pory roku. Jest wiosna, jest lato, jest jesień, jest zima. I znowu. To w szerokościach geograficznych, gdzie leży kraina Słowian. Inne krainy nie mają takiego szczęścia, gdzie mogą obserwować cykle. Cykle życia. I wyobraź sobie, że twój awatar, twoje ciało, twoja istota jest wołana do nowego, do następnego cyklu życia. Im szybciej zrozumiesz, im szybciej zaufasz swojej istocie, tym szybciej staniesz do swojej mocy. Zaufanie powoduje lekkość. Zaufanie przyzywa lekkość.
A o czym jest zmiana? Jesteśmy różnymi istotami. Jesteśmy istotami, istotami o różnym doświadczeniu, o różnej drodze życiowej, w tym, ale i w innych wcieleniach. Można by powiedzieć, że każdy będzie przechodził inną zmianę. Zmiana, ta, która idzie, jest o miłości, o odpamiętaniu pierwotnej miłości źródła. O tym jest ta zmiana. Zmiana powoduje uaktywnienie wibracji serca. Zmiana aktywuje miłość do siebie, ponieważ przez dziesiątki, setki, tysiące lat wmawiano nam, że miłość do siebie to egoizm. Bardzo często dlatego umysł tak walczy.
Trudno jest niektórym z ludzi, z ludzkich istot pokochać siebie. O tym jest zmiana. To, co możemy robić dla siebie w ten czas zmiany, to być dla siebie łagodnym, być dla siebie dobrym, być dla siebie czułym. W polu serca Twoja twierdza.
Na każdym etapie o wszystkim decydujesz ty. O wszystkim decyduje twoja istota. Każdy idzie swoim tempem zmiany, więc nie ma zmian takich samych dla wszystkich. Globalna zmiana polega na tym, że coraz więcej ludzi, istot ludzkich, istot żywych doznaje wzrostu świadomości swojej istoty. Ale w tym rozpoznaniu świadomym siebie, świata, mechanizmów życia, jesteśmy w innych miejscach, w różnych miejscach. Możemy być w różnych miejscach. Dlatego te słowa dotrą do tych istot, które są w tym miejscu, aby być gotowymi, żeby to usłyszeć przez małe U i przez duże U. I tak ze wszystkim. I to nie jest ani dobrze, ani źle, że usłyszysz albo nie usłyszysz. To nie ma znaczenia, bo zmiana już jest w tobie. Jesteśmy świadkami odpamiętywania pierwotnej mocy źródła tu na Ziemi, na tej pięknej, błękitnej planecie.